Deszcz stukał o blaszany dach dowództwa jak zegar odliczający ostatnie minuty. Emilia stała w cieniu, tuż za rozwianą plandeką, niewidoczna, mokra do suchej nitki.
We have to evacuate now. The water is rising too fast.
W środku dowódczego namiotu zapadła cisza, ciężka,
We don't have a choice. We're running out of time.
We initiate the sweep here at zero.
wymuszona. Nie mamy możliwości przedostania się przez kanał.
Sir, satellite imagery shows recent movement here.
Komandor podporucznik Radwan nie podnosił głosu.
We must prioritize this sector.
Nie musiał. Jego słowa były jak zimna woda w żyłę. Jeśli ich poślemy, stracimy kolejne dziesiątki ludzi. Ale panie komandorze, porucznik Orzeł z trudem powstrzymał się od krzyku.
They're too close. We need to fall back.
To dwieście osiemdziesiąt naszych ludzi, Sealsi, odcięci,
They've already flanked us. We have to move forward now.
We have to stop the bleeding immediately.
kończą im się środki. Jeśli nie przejdziemy, zginą.
Pass me the plans.
These are the only ones I have.
Matematyka. Radwan wskazał mapę na stole.
They'll have to do. We're losing him.
Prąd piętnaście węzłów, temperatura wody cztery stopnie, żadnych
If we stay here, we're dead. We have to risk the open ground.
Negative.
mostów. Przeprawa to wyrok śmierci.
The forest provides cover.
Emilia przycisnęła do piersi cienką metalową blaszkę zawieszoną na rzemyku.
We follow the ridgeline south. Easy, just breathe. We need you focused. I am focused. Get your hands off me.
Ciepło bijące z niej nie pochodziło z ciała.
We have to move. He's right. We're running. Tell me where it is right now, or I swear I will end this.
Pochodziło z przeszłości.
I don't know what you're talking about.
Trzy lata temu odebrali jej brata, Marek Rylski, starszy ratownik, S E A L.
Your dedication and service are commendable. We are proud to present you with this medal. Thank you, Madam Commander. I am honored.
Został tam po drugiej stronie, gdy dowódca uznał, że nie opłaca się po niego wracać.
It's a beautiful tribute to his service.
He would have appreciated the gesture.
Teraz inny dowódca mówił to samo. Inne nazwiska. Ta sama decyzja. Te same zimne oczy nad wykreśloną linią rzeki. Jeśli ich przejmą, oddamy im cały wschodni sektor, syknął Orzeł. Jeśli poślemy ludzi i stracimy ich, oddamy wszystko. Cisza znowu zapadła, radio zasyczało, nieoficjalna transmisja, męski głos, młody, drżący. Jeśli ktoś to słyszy, powiedzcie mamie, że się nie bałem, że walczyłem do końca. Szum. Koniec. Emilia zamknęła oczy. Jej palce zacisnęły się na blaszce. Miała tylko dwadzieścia dwa lata. Najmłodsza ratowniczka w jednostce. W dokumentach techniczka zaplecza medycznego, w oczach większości nikt. Ale to nie był pierwszy raz, kiedy zlekceważono Rylskiego. Porucznik Orzeł wyszedł z namiotu gwałtownie. Prawie na nią wpadł. Rylska? Co ty tu robisz? Słyszałam. Jej głos był spokojny. Za spokojny. To nie twoja sprawa. To jest dokładnie moja sprawa. Uniosła głowę. Trzy lata temu też kogoś zostawiliście. Zginął. Sam. W ciszy. Dla cudzego przetrwania. Orzeł zamilkł. Marek Rylski, dodała. Mój brat. Gdzieś w oddali, nad brzegiem kanału, wyładowywała się burza. Jej echo przenikało przez skórę. Emilia odeszła bez słowa. W ciemność, w deszcz, w decyzję, której nikt jeszcze nie przewidział. Nikt nie wiedział, że tej nocy ta zignorowana ratowniczka dokona czegoś, co na zawsze zmieni ich rozumienie pojęcia straty dopuszczalnej. A wszystko zaczęło się od jednej mapy i kilku słów zapisanych dawno temu przez mężczyznę, którego ciało nigdy nie wróciło do domu.
Magazyn zapasów medycznych znajdował się na skraju obozu. Zapomniany, zabezpieczony starym kłódką, z której rdza od lat ścierała numer jednostki. Emilia poruszała się między namiotami jak cień, nisko, cicho, bezszelestnie. Spacer ducha, tak to nazywał Marek. Uczył ją tego, gdy była jeszcze nastolatką. Wtedy to była zabawa. Teraz przetrwanie. Kłódka ustąpiła pod naciskiem i modlitwą. Wewnątrz pachniało kurzem, olejem broni i starym brezentem. Emilia włączyła latarkę i zakryła dłonią światło. Szukała metodycznie. Bandaże, opaski uciskowe, ampułki morfiny, sól fizjologiczna, defibrylator. Wiedziała, co będzie potrzebne. Znała każdy schemat zaopatrzenia. Jej ręce działały same. Sięgnęła po skrzynkę z antybiotykami, gdy światło odbiło się od czegoś w rogu. Drewniana skrzynia, ciemna, ze starą pieczęcią, własność dziewięć grupy medycznej marynarki. Zamra, to była jednostka Marka. Jej palce drżały, gdy podważała wieko łomem. Drewno skrzypiało, jakby broniło się przed otwarciem. Wewnątrz stare wyposażenie. Radiostacje, odporne dokumenty i mapa składana, zabezpieczona olejowanym płótnem. Rozwinęła ją na stole. Kanał, topografia, linie wysokości. A przy jednym zakolu cienka kreska i notatka. Odręczne pismo. Siostro, jeśli to czytasz, to znaczy, że nie wróciłem. I że jest źle. Bardzo źle. To miejsce uratowało mi życie dwukrotnie. Wiedzą o nim tylko trzy osoby. Ja, porucznik Orzeł i teraz ty. Łzy napłynęły jej do oczu, ale nie pozwoliła im spaść. Pod prądem jest półka skalna, sześć stóp pod powierzchnią. Jeżeli dobrze stawiasz kroki, przejdziesz. Zaufałem tej mapie. Ty też możesz. A jeśli kiedyś znajdziesz się w sytuacji, w której ktoś ci powie, że ratowanie życia to zbyt duże ryzyko, wybierz życie. To jest sens naszej służby. To znaczy być rylskim. Marek. Złożyła mapę, włożyła ją do kieszeni kurtki, przycisnęła do piersi. Sześćdziesiąt sekund. Tyle pozwoliła sobie na łzy. A potem czas ruszyć, bo dwieście osiemdziesiąt ludzi nie miało nawet tylu. Wiesz, że cię obserwuję od dawna, powiedział major Kot, który nagle pojawił się przy wyjściu z magazynu. Stary, z twarzą pooraną przez pustynię i śniegi. Panie majorze, zamierzasz zrobić coś głupiego, prawda? Coś koniecznego. Twój brat był takim samym uparciuchem. Wyniósł mojego człowieka pod ostrzałem z przestrzelonym ramieniem. Sam był ranny. Wiedziałaś? Emilia skinęła głową. Wiesz też, kto wydał tamten rozkaz? Ten, który ich zostawił?
Zamilkła. Odpowiedź znała. Bała się ją wypowiedzieć. Radwan! Major powiedział to za nią. Te same decyzje, te same straty dopuszczalne. I znowu je liczy. Ale teraz ktoś to kwestionuje. Ty i porucznik Orzeł też. Może nie mówi tego głośno, ale widzę to w jego oczach. Kot położył dłoń na jej ramieniu. Emilia, idziesz tam nie dla zemsty, nie dla brata. Idziesz, bo jesteś ratownikiem. I to jest twoja decyzja. Skinęła. Silniej niż wcześniej. Godzina zero trzy pięćdziesiąt jeden. Woda w kanale huczała, czarna jak noc, jak decyzje podejmowane w cieple dowódczego namiotu. A Emilia Rylska właśnie wyruszała w stronę czegoś, co wszyscy uznali za niemożliwe. Woda była lodowata, ciemna jak smoła. Emilia stała po kostki w mule, oddychając płytko. Mapa leżała rozłożona na kamieniu, przyciśnięta dwoma nabojami i scyzorykiem. Lina zabezpieczająca była owinięta wokół jej bioder, drugi koniec przywiązany do drzewa o grubym pniu. Marek, szepnęła, pokaż mi drogę. Weszła. Prąd porwał ją niemal natychmiast, ale po dwóch krokach stopa trafiła na coś twardego. Skała. Była tam. Tak jak Marek napisał, sześć stóp pod powierzchnią, płytka półka skalna, ukryta pod warstwą zimnej wody. Każdy ruch był walką, każdy krok decyzją. Powietrze przecinały odgłosy deszczu, wiatru i huczącej rzeki. Gdy fala uderzyła w nią z boku, lina naprężyła się z trzaskiem. Rzuciło nią jak szmacianą lalką. Na sekundę znalazła się pod wodą, wirując, walcząc o każdy oddech. Ale zacisnęła dłonie na linie z całej siły, aż skóra pękła. Dotknęła gruntu. Znów ruszyła dalej. Radio za pasem zapiszczało. Nieznana jednostka na przeprawie. Natychmiast się zidentyfikujcie. Zignorowała. Tu porucznik Orzeł. Ktokolwiek jest w tej wodzie, to rozkaz. Zawróć. Natychmiast. Cisza. Emilia, to ty? Nie odpowiedziała. Jeszcze nie. To szaleństwo. Słychać było w jego głosie coś nowego. Strach? Troskę? Nie przejdziesz. Zacisnęła zęby. Jest ścieżka. Marek ją zaznaczył. Półka pod wodą. Idę nią. Cisza. Długa. Marek, powtórzył. Twój brat? Ten Marek? Ten, którego zostawiliście. Ten, którego ty przeżyłeś. Powietrze zadrgało. Emilia, ja nie wiedziałem. Wiem. Kolejny krok. Jeszcze jeden. Ale teraz już wiesz. I nie mogę zawrócić. dwieście osiemdziesiąt ludzi na mnie czeka. Klik.
Radio zamilkło. Gdy dotarła do drugiego brzegu, kolana się pod nią ugięły, ale była cała. Ręce krwawiły od lin, kręgosłup pulsował bólem, ale sprzęt medyczny był suchy, mapa bezpieczna, blaszka wciąż ciepła przy sercu. Nie czekała. Strzały były słyszalne z odległości kilkuset metrów. Regularne serie, granaty, głuche krzyki. Szła w ich stronę. Szła, jak uczył Marek, nisko wykorzystując zarośla w rytm eksplozji, w cieniu śmierci. Znalazła ich. Silsi trzymali pozycję w naturalnym zagłębieniu między wzgórzami. Oświetlenie wybuchów ujawniało poszarpane sylwetki, krew, chaos. Ranni leżeli wszędzie, bez pomocy, bez opatrunków. Medycy padli pierwsi. Emilia wyciągnęła lornetkę. Tam punkt dowodzenia, oficer z radiem. To był jej cel. Dwieście metrów przez otwarty teren. Potem sprint. Potem, kto wie. Radio zapiszczało znowu. Echo do dowództwa. Ostatni magazynek. Potrzebujemy amunicji. Negatyw. Trzymajcie pozycję. Bajonety. Emilia zadrżała, ale nie ze strachu. Zerwała się do biegu. Kroki. Oddech. Świszczące kule. Kontakt na drugiej! Ktoś krzyknął. Medyk! Przyjazny! Wrzasnęła, rzucając się za powalone drzewo. Lampa błysnęła w jej twarz. Kim jesteś? Skąd się tu wzięłaś? Specjalista Emilia Rylska, ratownik. Przyszłam przez kanał, mam zapasy. Gdzie ranni? Żołnierz patrzył na nią jak na zjawię. Przeszłaś? Przez kanał? W tej nocy? Jest ścieżka. Przeszła obok niego. Nie mamy czasu. Gdzie są ranni? Od tego momentu przez następne trzy godziny Emilia robiła rzeczy, które wielu uznałoby za niemożliwe. Ratowała, szyła, stabilizowała, pocieszała i walczyła z czasem, bo świt wciąż był zbyt daleko. Emilia klęczała nad sierżantem, którego klatka piersiowa była przesiąknięta krwią. Podała mu morfinę i przełożyła rurkę tracheotomijną z lepszego kąta. Jego oczy w końcu przestały wędrować, a oddech ustabilizował się. Jeden z żołnierzy trzymał latarkę, ręce drżały, ale wzrok miał utkwiony tylko w niej. Skąd, skąd się tego nauczyłaś? Zapytał. Od brata. Nie spojrzała. Był medykiem. Zginął, bo został. Marek Rylski? Głos sierżanta zgasł, ale usłyszała. Zamarła na ułamek sekundy. Znasz go? Wyniósł mojego kumpla z zasadzki. Kiedyś. Sam był ranny.
Tak, to brzmi jak Marek. Przed świtem usłyszała coś dziwnego, inny rytm kroków. Nie chaos, celowy ruch. Cień przemykał zbyt pewnie, zbyt cicho, za linią obrony. Nie miał naszywek. Nie miał brudu na mundurze. I coś trzymał. Lśniący przedmiot. Lusterko sygnałowe. Emilia wstała jak sprężyna. W dłoni miała nóż. Nóż Marka. Ten, który jej zwrócono z jego rzeczami. Zanim zdążyła pomyśleć, już biegła. Cień ją usłyszał. Odwrócił się. Pistolet błysnął. Ale Emilia była szybsza. Zniżyła się. Obrót. Chwyt za nadgarstek. Manewr, który Marek ćwiczył z nią latami. Pchnięcie. Broń wylatuje. Nóż przy szyi. Kolano w plecach. Kto cię przysłał? Nie rozumiesz, krzyknął rozpaczliwie. Mają moją rodzinę. Córkę! I miałeś ich tu naprowadzić? Na rannych? Zacisnęła nóż. Nie przecięła skóry, ale dała znać. Marines otoczyli ich. Sierżant, ten sam z opatrunkiem na czole, spojrzał z pogardą. Zawsze się zastanawialiśmy, skąd wróg zna nasze pozycje. Związali go. Odciągnęli. Skąd wiedziałaś? Zapytał sierżant. Emilia dotknęła blaszki pod mundurem. Marek mówił, szukaj tych, którzy nie pasują do rytmu. Do wzoru. Oni są najgroźniejsi. Radio zapiszczało. Nowa częstotliwość. Tu komandor Radwan. Kto znajduje się w tym sektorze i dlaczego wykonuje nieautoryzowaną operację medyczną? Emilia podniosła radio. Głos miała spokojny. Specjalista Emilia Rylska, ratownik. Przeszłam przez kanał, uratowałam siedemnastu. Dwóch nie dało się uratować. Cisza. A potem głos Radwana, zimny jak lód. Naruszyłaś rozkazy. Będziesz postawiona przed sądem polowym. Natychmiast przerwij działania i przygotuj się do ewakuacji. Klik. Ale wtedy do kanału wszedł drugi głos. Porucznik Orzeł. Przechodzę z kompanią na drugą stronę, z pełnym wyposażeniem. To rozkaz sprzeciwu, poruczniku. Radwan był bliski furii. Zrujnujesz swoją karierę. To nie będzie pierwszy raz, kiedy ją poświęcam. Ale pierwszy, kiedy zrobię to dla ludzi, a nie dla papieru. Cisza. W eterze, wśród żołnierzy, w oczach Emilii. Marek by ci zaufał, powiedziała w końcu cicho, do siebie. Radio zamilkło. Ale coś się zmieniło. Zza drzew dało się słyszeć silniki, ryk, nadzieję. Ale zanim dotarły posiłki, wróg przypuścił ostatni atak. I wtedy padł strzał, niewymierzony w orła. W wymierzonego przez Emilię, rannego dziewiętnastoletniego kaprala, który właśnie próbował wstać.
Emilia ruszyła bez wahania. Osłoniła go ciałem. Pocisk trafił ją w bok. Obalił. Świat zwęził się do bólu, krwi i twardej ziemi. Ostatnim, co usłyszała, był krzyk orła. Rylska! Nie! Krew pod mundurem była lepka, gorąca, a potem lodowata. Emilia czuła, jak każda komórka jej ciała krzyczy, by się nie ruszać, ale nie mogła sobie na to pozwolić. Nie teraz. Jestem medykiem, wyszeptała. Wiem, gdzie trafiło. Nie w płuco. Przeszło na wylot. Żyję. Ręce przyciskały ranę. Silne dłonie. Porucznik Orzeł klęczał nad nią, twarz wykrzywiona bólem, nie fizycznym. Wytrzymaj, Emilia, trzymaj się, zaraz przyjdą ratownicy. Spokojnie, próbowała się uśmiechnąć. Przecież jestem jednym z nich. Wokół gromadzili się Marines. Kapral, którego uratowała, patrzył na nią z szeroko otwartymi oczami. Płakał, trzymał jej dłoń. Dlaczego? Dlaczego mnie uratowałaś? Bo Rylscy nie zostawiają swoich, powiedziała ledwo słyszalnie. Bo Marek też by tak zrobił. Porucznik spuścił głowę, na jego policzkach błyszczały łzy. He, uratował mnie. Tamtej nocy, przed laty. A ja... Ja wtedy nie wiedziałem, że miał siostrę w jednostce, że to ty. Teraz już wiesz, szepnęła. Teraz rozumiesz, dlaczego zginął. Zginął, żebym mógł żyć, a ty zrobiłaś to samo. Nie! Jej palce zacisnęły się na jego mundurze. Nie zginę! Masz mnie jeszcze potrzebować. Silniki ryknęły za linią wzgórz. Wzmocnienia dotarły. Orzeł spojrzał w górę. Jego kompani wdarli się na pole walki, wypierając wroga. Przewaga była ich. Ale on nie ruszył się spod niej. Zrobiliśmy to. Dzięki tobie. Dwieście osiemdziesiąt ludzi żyje. Emilia spojrzała na niego. Głos miała łamliwy, ale pewny. Marek powiedział kiedyś, nie kalkuluj strat, ratuj póki możesz. Porucznik skinął głową. I dlatego od dzisiaj każda decyzja, którą podejmę, będzie warta tej blizny, tej nocy i tej odwagi. Zespół medyczny dotarł do niej. Zakrwawiony mundur przecięto, zastrzyk w ramię, opatrunki. Ale zanim straciła świadomość, powiedziała jeszcze jedno zdanie. Nie bądź wdzięczny, bądź godny. Trzy dni później w szpitalu polowym Emilia obudziła się pod płótnem namiotu. Ból był głuchy, ale odległy. Lekarze powiedzieli, że miała szczęście. Pocisk minął ważne organy. Powrót do zdrowia był tylko kwestią czasu. Porucznik Orzeł odwiedził ją tego popołudnia, w świeżym mundurze, z twarzą starszą o kilka lat niż trzy dni wcześniej.
Przepraszam, że wcześniej nie widziałem, nie rozumiałem tego, kim jesteś, kim był Marek. Wyjął z kieszeni starą monetę, honorową, wojskową, przetartą latami noszenia. Dał mi to tamtej nocy, zanim wrócił, by dać nam czas. Emilia patrzyła na monetę, jakby widziała duchy. Nosiłem ją przez trzy lata, nie byłem gotów jej oddać. Ale dziś wiem, należała do kogoś, kto naprawdę zasłużył. Wsunął jej monetę w dłoń. On nie zginął na darmo, ty też nie krwawiłaś na darmo. Dzięki wam oni żyją. I teraz ja. Wiem, po co tu jestem. Emilia przycisnęła monetę do serca, a potem spojrzała mu w oczy. To nie koniec, to dopiero początek. I oboje wiedzieli, że miała rację. Tydzień później, na placu apelowym w bazie marynarki, stanęło w szeregu dwieście osiemdziesięciu ocalałych żołnierzy. W ciszy, w gotowości, w hołdzie. Emilia w wyprasowanym mundurze galowym z opatrunkiem ukrytym pod marynarką patrzyła prosto przed siebie. Jej blaszka, ta od Marka, spoczywała jak zawsze na sercu, a obok niej moneta honorowa. Wyszła generał-major Maria Lewicka, niosła drewniane pudełko z niebieską wstążką i brązowym krzyżem. Sierżant Emilia Rylska. Jej głos był spokojny, mocny. Za bohaterstwo na polu walki, za działania medyczne w warunkach ekstremalnych, za nieposłuszeństwo, które uratowało życie setkom. Przyznaję krzyż zasługi za męstwo. Oklaski wybuchły, ale Lewicka nie skończyła. Ponadto w uznaniu umiejętności, odwagi i etyki służby Emilia Rylska zostaje mianowana instruktorem szkolenia ratowników medycznych Marynarki Wojennej. Tłum zamarł, a potem wybuchł jeszcze raz. Mocniej! Oficjalne ogłoszenie tego, czego Marek nauczył siostrę, miało teraz kształt programu szkoleniowego. Jego filozofia, jego rytm, jego duch. Po ceremonii Orzeł znalazł ją za namiotem medycznym. Co teraz? Zapytała. Chciałbym, jeśli pozwolisz, wyjął kopertę. To było w aktach operacji Czarny Buk. Nigdy nie zostało wysłane. W środku znajdowało się jedno pismo. Oficjalne uznanie bohaterstwa Marka Rylskiego. Wniosek o Srebrną Gwiazdę. Z odręczną adnotacją wstrzymane przez Radwana, by uniknąć dochodzenia. Emilia przeczytała trzykrotnie. Potem złożyła je i przycisnęła do piersi. Miał dostać medal. Zamiast tego zapomnienie. Ale już nie.
Hayes zleciła pośmiertne przyznanie odznaczenia. Ceremonia za miesiąc. Nie wystarczy, spojrzała na niego. Ale to coś. Orzeł wyjął własny medal, brązowa gwiazda. Nosiłem ją z poczuciem, że nie zasłużyłem. Myślę, że czas ją oddać. Na jego grób? Zapytała. Skinął. Cmentarz wojskowy, cisza, białe rzędy kamieni, wiatr między drzewami. Nagrobek Marka. Starszy ratownik Marek Rylski oddał wszystko, by inni mogli wrócić. Emilia klęknęła. Położyła monetę. Znalazłam twoją mapę, Marek. Ścieżkę. Przeszłam nią. Dwieście osiemdziesiąt razy się opłaciła. Orzeł uklęknął obok. Nie wiem, czy to cokolwiek znaczy, ale muszę to powiedzieć. Położył medal. Dziękuję. Za życie, za przykład i za twoją siostrę. Emilia dotknęła marmuru. On cię wtedy uratował. Ja dwieście osiemdziesiąt. Ale razem, razem uratujemy tysiące. Spojrzeli na siebie. I to właśnie znaczy być Rylskim, powiedziała. I od dziś także orłem, odpowiedział cicho. Z wiatrem niosły się słowa niewypowiedziane, echo wspomnień, obietnice złożone w milczeniu. I kiedy odchodzili, w cieniu nagrobka pozostały dwie rzeczy: stara moneta i medal. Dowód, że śmierć Marka nie była końcem. A na ekranie końcowym w ciszy pojawiły się cztery linijki. Komandor podporucznik Janusz Radwan, skazany za zaniedbania. Sierżant Emilia Rylska, główny instruktor medycyny pola walki. Starszy ratownik Marek Rylski, pośmiertnie odznaczony Srebrną Gwiazdą. Rodzina Rylskich nie zostawia nikogo.